Hejka na moim kanale, witam Was serdecznie. E, dzisiaj mam w planach pojechać, zagospodarować sobie moje skrzyneczki, e, gdyż, ponieważ, dlatego, że e, czas najwyższy. Zrobimy przegląd ogrodu, ponieważ jest tutaj dużo wa- z Was bardzo lubi ogrodowe sprawy i ostatnio się tam mnie troszeczkę pytaliście, no czy ja jeszcze będę pokazywała w ogóle, czy mi coś tam rośnie, czy ja jeszcze coś tam robię i tak dalej, więc tak, dzisiaj, dzisiaj poświęcę trochę więcej czasu. Także dzisiaj będę pielić, wyrywać, odchwaszczać, bo mam wrażenie, że tam wszystko rośnie, tylko nie to, co trzeba. Chciałam dzisiaj też trawę ściąć, no ale pada deszcz, więc no nie mogę ściąć trawy. No, także o. No i w planach mam teraz jeszcze pojechać kupić jakieś kwiatki, bo chcę sobie zagospodarować te skrzyneczki. Myślę, że na razie wezmę dwie. Chcę, żeby to było takie naprawdę zaplanowane w głowie, więc o. A że jutro mam urodziny, to taki sobie właśnie prezent robię. Możecie mi składać życzenia. <laughs> Tak, urodziłam się w Dzień Matki, słuchajcie. Tak, takie to niebywałe szczęście, prawda? Właściwie to tak, wrzucę sobie ten odcinek właśnie jutro, czyli w moje urodziny. Także o, no, to jest myśl, to jest myśl na wymuszenie komentarzy od was. <laughs> Proszę mi składać życzenia. <laughs> Ja to umiem w te YouTube, co? <laughs> No dobra, miłego oglądania, słuchajcie, jak zwykle. Za wszystko wam dziękuję, za wszystkie komentarze i za to, że jesteście ze mną i naprawdę wielkie love. Kolejne miejsce, które chcę wam pokazać po drodze, jak jadę. No i tutaj mamy przepiękną kapliczkę, słuchajcie. Ja w ogóle mam jakiegoś fizia na punkcie kapliczek. Eee, ale ta jest przecudna. Datowana na tysiąc sześćset piętnasty rok.
No ja naprawdę, słuchajcie, jestem kapliczkofilem autentycznie. Kiedyś nawet miałam plan, żeby wszystkie kapliczki, które napotkam na drodze, te przydrożne właśnie, żeby sobie sfotografować. Ale no uwielbiam, są magiczne, po prostu są magiczne. I takie nasze polskie, prawda? Jakbyście byli ciekawi tej historii, to mogę kiedyś w jakimś tam odcinku przybliżyć wam oczywiście. Także, a tymczasem jadę!
You ain't helping me at all. The memories, they all twist and turn. Ooh. I bang my head against the wall. Yeah, somehow I just never learn.
Coś dzisiaj mam taki nerwowy dzień, słuchajcie. I mam nerwa. A tak nie powinno być. Przecież to miało być slow life. O. No i idziemy kontrastowo jednak. Tak stwierdziłam, że niech się to wyróżnia. Zresztą większość waszych głosów była za tym, żeby to było jednak kontrastowo. Bo w sumie żółte kwiatki by tutaj zginęły. I ja też tak myślę. Zieloną doniczkę wymyśliłam sobie tak. No i została mi jeszcze teraz niebieska i czerwona. I stwierdzam, że a, chyba porobię sobie właśnie takie, wiecie, zagajniczki. Trochę w niedzielę jak byłam, to powyrywałam, <laughs> ale nie wygląda to ciekawie. Także czeka mnie kupa, kupa roboty. Najpierw muszę tutaj ładnie to oczyścić. I jak już wszystko wyczyszczę i oczyszczę, wyplewię i, i to się uda, To Wam pokażę. <laughs> Masakra. Ale cieszę się bardzo, bo jest przyjemnie, jest ciepło, jest mokro, ale nie pada. Więc warunki do pracy są idealne.
I know you've done your part. It's not fair. You did your time. How much longer will you suffer in this life? But don't give up. Just hold on tight.
Z grubsza coś się udało. No i sami zobaczcie. Tutaj wyłoniłam marchew z czeluści tego zielska. Czekam, aż teraz podrośnie, żeby... No boję się, bo wiecie, no jakby tak blisko koło tego, no to zawsze jest to ryzyko, że wyrwę nie to, co trzeba. I tak podejrzewam, że to się wydarzyło nieraz tutaj. Ech, ciężko, ciężko Wam powiem z tą marchewką, kurczę, naprawdę słabiutko, słabiutko. Ale słyszałam, że w tym roku nie tylko ja mam z tym problemu, <clears throat> że, że marchewka coś słabo wschodzi. I to samo jest z pietruszką, jeszcze gorzej zresztą, sami zobaczcie. No, także pietruszka też, zobaczcie, tutaj naprawdę lichutko, lichutko, naprawdę na ten okres, przecież ona już ile jest, ponad dwa miesiące. Ja wiem, że pietruszka zawsze słabo wschodzi. No już bardziej tutaj nie będę jej, już bardziej nie będę jej tutaj pielić, bo, bo po prostu ja już tutaj nie widzę, nie odróżniam, serio. Gdzie jest, gdzie nie ma. W ogóle wydaje mi się, że dużo nie powschodziła. <clears throat> Jeśli chodzi o truskawki, no to truskawki spoko. Ładnie zakwitły, więc jest szansa, że coś tutaj się pojawi. No ja myślę, że się pojawi. Cebula, jak widzicie, jak szalona. Czosnek od sąsiadki to już w ogóle jakaś petarda. No i tutaj truskawki jeszcze te, które posadziłam w kompostowniku. Jest spoko, może trochę za gęsto, no ale tak nie miałam już co zrobić. A tutaj też coś się pojawia. Liść, liść się uszkodził. Trochę też tu wypieliłam. No i oczywiście koperek jest wszędzie. Pytajcie mnie, co tutaj ma być, bo oczywiście nie zapisałam sobie i nie wiem, nie pamiętam, <laughs> więc nic tutaj nie wyrywam, bo <laughs> poczekam, czy się coś wybije. Tutaj mamy ziemniaczki. Tam też powinny się pojawić, ale nie wiem, czemu się nie pojawiły. No i tutaj mamy fasolkę.
No i tam dalej ogórki też ładnie wzeszły. Kalarepka, seler, por, szpinak. No tu już Wam pokazywałam. A, tu jeszcze w moich, że tak powiem, skrzyneczkach oczywiście jakieś ziółka. Tutaj mamy poziomki. No i las, słuchajcie. No, tutaj ziemniaczki się udały. Już, już pomalutku wychodzą, także jest spoko. No i tutaj przy płocie ładnie fasola tyczna już ładnie puściła. Tam zresztą przy płocie e, wszystkie te moje roślinki, właśnie jakiś tam groszek pnący i tak dalej. Wszystko idzie. Wszystko idzie jak po burzy. Tutaj mamy jeżynę. Jeżyna ze Szczecina. Laurowiśnia pięknie zakwitła. E, wiem, wiem, że to jest lubczyk, ale my mówimy tutaj u nas na to magii. E, <laughs> be-, bez komentarza, słuchajcie. No i tutaj jeszcze mam borówki oczywiście. Tutaj mamy boróweczki. Różne odmiany to są, ale nie pytajcie mnie jakie, bo nie pamiętam. To taki miałam plan, że zetnę trawę i tak wszystko Wam ładnie pokażę, wiecie, a tu wygląda, jakbym nic nie robiła i była syfiarą. Wiecie, wszystko oporządzić, no ale już nie będę Wam się tłumaczyła z tego, przecież wiecie, że ja to zrobię. E, róża bardzo ładnie tutaj wystrzeliła. Cholera jasna. Poszła. E, także e, bardzo się cieszę, bo oczywiście martwiłam się troszeczkę, czy to zadziała, wiecie, to takie ucięcie przy samym korzeniu. E, ucinałam w sumie w lutym, więc no tak e, robiłam to według wszelkich wskazówek zielonego pogotowia, więc no nie miało prawa się nie udać, no ale się udało. Piwonie też giganty, w szczególności ta. No i tutaj duży krzak borówki, który jest, no i widzę, że też będzie się tutaj ładnie działo. Pięknie zakwitło. Hihihi, jaram się. No dobra, a teraz idziemy na obchód, zobaczymy, co tam w remoncie piszczy.
Dobrze, idziemy na obchód. Co tu się wydarzyło? Jak nas nie było. No to tak, tutaj w kuchni został skuty beton. No i zostało jeszcze do wywiezienia oczywiście ten piach. Tutaj już troszeczkę lepiej to wygląda, czyli piachu nie ma. Trzeba tylko teraz właśnie, tak jak w poprzednim odcinku tam wspominałam, wyczyścić te wszystkie cegły z tej tutaj zaprawy, tej wapiennej i tak dalej, tak jak mówił pan Michał. Panowie już są w ostatnim pomieszczeniu, już w zasadzie naokoło przeszli i podłogi są już wszędzie. Nie, tutaj jeszcze w tym korytarzyku trzeba skuć i, i tutaj ten kawałek ceglanej podłogi. No i tutaj w tej naszej sypialni zdjęta została podłoga, czyli tutaj był beton, bo tutaj już jest ten, e, tu, tu już jest to pomieszczenie, które nie jest podpiwniczone, więc tutaj nie ma stropu. No, trochę się narobili. <laughs> No i tutaj z powrotem już mamy strefę podpiwniczoną, tutaj mamy już stropy. No i właśnie tutaj już wygląda to tak. Czyli podłoga ceglana została zdjęta. Tutaj zostały skute kafle. No i też mamy ceglaną podłogę. No i wiadomo, wszystkie te tynki i tak dalej. No i tutaj ta ścianka zostanie za chwilę rozebrana. Także panowie hydraulicy muszą wyjść z wodą na zewnątrz, odłączyć w ogóle zupełnie tutaj z domu. O, no i właśnie, o, taka rozpierducha. No i teraz tak, te kilka pytań, które od Was tutaj sobie zanotowałam. Oczywiście takie pytania, wiecie, jakieś takie bardziej istotne tu odnośnie remontu. Eee, gdzie są psy? <laughs> Nie no, śmieję się oczywiście, ale no, często pytacie tam w komentarzach właśnie, Kasia, gdzie są psy, gdzie jest Teodor, gdzie jest Paco? No nie zabieramy teraz na ten plac boju, bo tutaj się dużo, za dużo dzieje, a oni są naprawdę upierdliwi, przyzwyczajeni do kontaktu cały czas jakby z człowiekiem. E, I nie jestem w stanie ich upilnować, a tutaj dużo rzeczy, wiecie, przez okna gdzieś tam jakieś deski latają, coś, także e, zostają z moim tatą pod dobrą opieką, także <laughs> nie bójcie się, wszystko jest w porządku, pieski żyją. Co robimy z gruzem i jak sobie w ogóle z nim mamy zamiar poradzić i tak dalej. No to już Wam mówię. No, także widzicie, tak wygląda. O Jezu, ile czereśni będzie. Czy Wy to widzicie? Ho, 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 ho.
E, kupa z gruzem, że tak powiem, brzydko rośnie w zastraszającym tempie. Mamy wstępną taką segregację tych, że tak powiem, odpadów, czyli e, no tutaj jest ten piasek z podłogi, tam jest w całości cegła, tutaj mamy taki gruz zmieszany. No i jeżeli chodzi o ten gruz, to powiem Wam szczerze, że kompletnie nie mam pojęcia jeszcze, jak się za to zabrać. Na razie po prostu będzie to w tym miejscu i e, będziemy myśleć, będziemy myśleć. Ale już teraz wiem, że to nie jest łatwe. <laughs> e, no i tyle. No, czyli widzieliście, tak sobie radzimy z gruzem, <laughs> że póki co kompletnie sobie z nim nie radzimy. Pytacie też często, bardzo często o te krzesła z kuchni letniej i to ja wiem, że to nie ma nic wspólnego z remontem, no ale muszę. No, no, no. Co to? Duchy. E, więc muszę Wam odpowiedzieć na to pytanie raz i konkretnie, słuchajcie, bo e, e, no, jeżeli chodzi o te kute krzesła, no bo to są kute, słuchajcie, przez kowala krzesła. Ja je zamawiałam e, bardzo, bardzo dawno temu u kowala. To będzie z jakieś prawie dwadzieścia lat temu, więc nie powiem Wam u kogo, jak i gdzie i kiedy. Myślę, że w chwili obecnej można dostać tego typu krzesła na, na te czasy, jakby można dostać z jakiejś lżejszej konstrukcji i na pewno będą bardziej praktyczne niż te, które są właśnie tutaj, wiecie. No one są bardzo ciężkie, na pewno wytrwają, wiecie, kupę lat, ale no nie są zbyt praktyczne, a żeby było śmiesznie, to ja miałam je w domu, więc naprawdę jak przesuwałam, wiecie, krzesło, to <laughs> można było sąsiadów obudzić. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Bardzo Wam dziękuję. Dziękuję za oglądanie do końca, jak zwykle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję w ogóle, że Wam się podoba to, co robię i w sumie to nie mam nadziei, ja to wiem, bo widzę po Waszych reakcjach, po Waszych komentarzach i po Waszych wyświetleniach. Więc w sumie tylko Wam dziękuję. Zwyczajnie. Tak jak mówiłam, dzisiaj nudny, ciężki, taki przegadany odcinek, w ogóle nic się nie działo i masakra. Do dzieła. Rodacy.
Hey, darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now.
No bez sensu.
Bez sensu.
<laughs> Przełamana jest.
Zobaczcie, co jest.
Mhm. Bo...
Przełamana, próchno nie przełamana.
Próchno, no przełamana właśnie.
Wie, nie, wiesz co tam było? Tam był przeciek. Dlatego też tutaj jest ten...
Trzeba to będzie wzmocnić też.
No. Andrzeju, mamy dla ciebie bardzo ładny rekwizyt do zdjęć. Nie mogę się powstrzymać. Pogaduszki z wanny. <laughs> O Boże, jak ja się cieszę, że wy kumacie moje poczucie humoru, jak Boga kocham. Ktoś mi ostatnio napisał z was, że nie ma już takiej polskiej wsi, gdzie by krowy chodziły swobodnie. To ja wam mówię, że u mnie chodzą. A lubicie jeszcze moje historyjki, więc bardzo mi się spodobała historia z lipą. <laughs> Cieszę się, że nie tylko ona mnie bawi. No to mój tata jeszcze na przykład e, zawsze jak jeździliśmy do niego do pracy, bo mój tata jest kolejarzem byłym, e, to e, pracował w środku lasu, słuchajcie, no i tam chodziliśmy sobie na grzyby i w ogóle praca marzenie generalnie, nie? Naprawdę. No i ja zawsze z tatą jechałam do tej pracy i chodziliśmy po tym lesie, jak padał deszcz, to mój tata śpiewał: pada deszczyk, pada równo, raz na ziemię, raz na... Okej, na razie, już serio, koniec. Nie mieszczę się. Kolana mi wystają. A miało być takie fajne ujęcie.